Witam wszystkich i zapraszam na krótką analizę spółki STALPROFIL. Spółka, można powiedzieć, że tą długą świecą z 13 czerwca możliwe, że wyznaczyła jakiś taki lokalny punkt, który można by uznać za jakiś punkt odbicia. No to wyciągnięcie tego dolnego cienia, kolejna sesja, niewielki wzrost 1,3 mniej więcej procenta nad kreską, dzisiaj 0,5% pod kreską, więc no, ta zmienność w ciągu dzisiejszej, wczorajszej sesji może nie jest jakaś ogromna, ale jednak też przez to właśnie, że ten długi cień z 13 czerwca został wyciągnięty, no to może to świadczyć o tym, że ten punkt wsparcia w okolicach 11 zł no, jest respektowany na ten moment. Jakieś próby wyłamania tego poziomu na razie przynajmniej kończą się niepowodzeniem, no a od właśnie tego poziomu obserwujemy odbicie. Takie odbicie obserwowaliśmy na przykład tutaj 13 maja, więc prawie równo miesiąc temu. Wtedy właśnie z okolic 11 zł ten ruch doszedł do okolic złotych 12. No i teraz właśnie ponownie 11 zł. No i pytanie, czy teraz będziemy obserwować to, co przed miesiącem, czyli jakiś ruch wzrostowy, czy to w okolice 11 zł 50 groszy, czy to w okolice 12 zł. No ja myślę, że jest to jak najbardziej prawdopodobny scenariusz. Ogólnie spółka wydaje się, że po zaliczeniu tego dołka raczej chciałaby powrócić ponownie na ten poziom, który był obserwowany tutaj, a mam na myśli mniej więcej połowę marca 2021 roku do powiedzmy końca sierpnia również roku 2021. Potem dość długo to przebywanie w takim kanale między 10 a 11 zł. No i tutaj to wyłamanie, jednak ono dość szybko zostało całkowicie zakryte i jesteśmy już nad tą niebieską linią, w związku z czym ja myślę, że najbardziej prawdopodobnym scenariuszem będzie ruch na początek w okolice 10-11 zł i 50 groszy. Tam może jakieś chwilowe zawahanie na walorach, a jeżeli ten poziom zostanie wybity, a z dużą dozą prawdopodobieństwa może się tak stać, no to wtedy myślę te okolice 12 Złotych czekają. Może w jakimś przypływie dobrych nastrojów na rynkach 12,30, 12,50. Te poziomy też jak najbardziej mogą być osiągnięte, ale na początek raczej bym się skupił na okrągłym poziomie 12 zł. Na temat Stalprofilu to wszystko. Dziękuję za uwagę, zachęcam do oceniania tego materiału, pisania w komentarzach swoich spółek do analizy, no i oczywiście do subskrybowania kanału. Do usłyszenia, cześć!